W piątek 22 listopada w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury po raz czwarty już odbyła się uroczysta Gala Sportu, w trakcie której lidzbarskim sportowcom oraz trenerom wręczono podziękowania za ich wybitne osiągnięcia na arenie ogólnopolskiej oraz międzynarodowej. Wśród wyróżnionych znaleźli się przedstawiciele 7 dyscyplin sportowych, m.in. piłki nożnej, siatkowej, lekkoatletyki, taekwondo czy kajakarstwa. Nie ulega wątpliwości, że ich osiągnięcia powinny być odpowiednio wyróżnione. Wiedzą o tym szczególnie trenerzy obserwujący młodych sportowców na co dzień.
Na pewno dla młodych adeptów, nie tylko mojej dyscypliny, ale wszystkich dyscyplin jest potrzebna. Jest to w jakiś sposób nobilitacja tych młodych zawodników, nagrodzenie za ich codzienną pracę, za trud, gdzie tak naprawdę nie widać tego, jak ciężko pracują. Dlatego uważam, że coś takiego jest potrzebne. Zawsze jest to uhonorowanie tych młodych sportowców, oni się czują docenieni, co być może wpływa też na motywację do dalszej pracy.
Gala Sportu jest najlepszą okazją do tego, by poznać bliżej uzdolnioną sportowo młodzież oraz by docenić jej wysiłki w osiąganiu najlepszych wyników.
Trenujemy 2 razy dziennie. Zaczynają pierwszy trening o 7 rano, jak tu wspomniał pan prowadzący, pan dyrektor Mosiru. Przekłada się to troszeczkę na wynik, bo jest to czołówka województwa, a szczególnie Lena Rucińska, gdzie trenuje trzeci rok, jest aktualnie 10. zawodniczką w Polsce w kategorii żaczek i też ta dziewczyna naprawdę bardzo ciężko i dużo pracuje, jak i wszyscy pozostali. Fajnie, cieszy fakt, że jest jeszcze ta werwa do pracy, także cieszę się z tego, że mogę mieć taką grupę, która motywuje się sama do pracy. I co jeszcze mogę powiedzieć? Uważam zawsze, że ciężka praca prowadzi do jakiegokolwiek wyniku, aczkolwiek uważam, że w tak młodym wieku najpierw dajmy się troszkę pobawić zawodnikom, tak? Nie za wszelką cenę wynik, natomiast przez zabawę, przez radość, żeby dzieci mieli radość, miały radość, żeby nie siedzieć przed tymi komputerami cały czas.
Nagrody w postaci symbolicznych czeków wręczył wyróżnionym burmistrz Maciej Sitarek. Wydarzenie uświetniły występy artystyczne uczniów lidzbarskich szkół oraz podopiecznych Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury.
Llegó el momento que en las murallas va a comenzar la única justa de las batallas. No duele el golpe, no existe el miedo. Quítate el polvo, ponte de pie y vuelves al ruedo.